Trawniki z reguły stanowią mieszankę różnych gatunków traw, wobec czego charakteryzują się wysoką odpornością na różnego rodzaju choroby i nie wymagają specjalnej ochrony. Jeżeli jednak zaobserwujemy niepokojące objawy w postaci nagłego żółknięcia lub zasychania roślin, bądź pojawienia się dziwnych plam, może to świadczyć o chorobach grzybowych trawnika czy występowaniu szkodników glebowych takich jak pędraki czy nicienie. Do zwalczania chorób grzybowych warto zastosować polyversum W P na trawniki, natomiast przy szkodnikach glebowych preparat Biomass Sugar. Częstotliwość podlewania trawnika zależy od warunków pogodowych, rodzaju gleby oraz rodzaju trawnika i jego wieku. Trawnik należy podlewać zawsze wtedy, kiedy ziemia jest wyschnięta na głębokość trzech centymetrów. Jeżeli trawę wysiano na glebach piaszczystych, podlewamy ją częściej i obficiej, natomiast na glebach gliniastych mniej obficie i rzadziej. Największe zapotrzebowanie na wodę występuje w okresie intensywnego wzrostu traw, to znaczy w maju i sierpniu. Należy zwrócić uwagę, aby podczas upałów młody trawnik, który jest szczególnie wrażliwy na przesuszenie, podlewać często, nawet dwa razy dziennie. Trawnik dojrzały możemy podlewać rzadziej, większymi dawkami wody. Przyjmujemy, że gleba po podlaniu powinna być wilgotna na głębokość około dziesięć do piętnastu centymetrów. Aby w prosty sposób sprawdzić, czy gleba jest wystarczająco nasycona, można wbić patyk, obserwując, na jakiej długości jest on wilgotny. W tej chwili w centrach ogrodniczych istnieje całe bogactwo systemów zraszających od węża z końcówką począwszy po systemy automatycznego nawadniania. Wybór odpowiedniego urządzenia do podlewania jest uzależniony przede wszystkim od powierzchni trawnika. Mniej szkody wyrządzi lekkie przesuszenie niż nadmiar wody. Lepiej nawadniać rzadziej i obficiej niż częściej i słabiej. Częste stosowanie niskich dawek powoduje, że rośliny są słabe i wzrasta ich zapotrzebowanie na wodę. Podczas upalnych dni nie należy podlewać trawnika w godzinach pomiędzy dziewiątą a siedemnastą, ponieważ możemy spowodować poparzenie blaszek liściowych, co spowoduje osłabienie roślin. Chwasty stanowią w trawnikach powszechny problem. Zwalczanie chwastów jednoliściennych, czyli takich samych jak trawa, na przykład perzu, po siewie nie jest możliwe. Pozostaje się z tym pogodzić lub zakładać trawnik od nowa. Natomiast chwasty dwuliścienne, mniszek, koniczyna, babka można skutecznie usuwać chemicznie, stosując produkty chwastobójcze, takie jak Bofix dwieście sześćdziesiąt E W czy Chwastox Trio pięćset czterdzieści S L. Innym zmartwieniem dla posiadaczy pięknego trawnika jest mech. Co trzeba zrobić w takim przypadku? Bardzo ważnym elementem w walce z mchem jest regularne koszenie na jednakową wysokość, nie za nisko. W przypadku pojawienia się mchu należy wygrabić miejsce jego występowania i co sześć tygodni stosować nawóz granulowany do trawników z mchem z mikroskładnikami.
Jeżeli obecność mchu jest skutkiem zbyt kwaśnego podłoża, należy przeprowadzić wapnowanie. Ponieważ wapń przenika w głąb gleby bardzo wolno, nie powinno się stosować tego składnika zbyt często. Z reguły wapnowanie przeprowadza się co trzy cztery lata. Zdarzyć się może, że na przykład po zimie wypadnie nam fragment trawnika. Niezbędne wówczas będzie wykonanie dosiewki. Za pomocą grabi lub wertykulatora spulchniamy takie miejsce i podsypujemy jedno dwucentymetrową warstwą mieszanki żyznej ziemi i piasku i ubijamy. Następnie na takie podłoże wysiewamy nasiona trawy, przykrywamy warstwą ziemi do trawników z piaskiem o grubości od pół do jednego centymetra i całość ugniatamy wałem. Po wysianiu nie zapominajmy o ostrożnym podlewaniu.